Przy takich rozwiązaniach tekst z wiersza Pstryk i światło jest już nieaktualny. Zamiast pstrykania jest telefon i możliwość zdalnego uruchamiania czajnika, pralki czy włączenia światła.
Inteligentny dom to taki dom, w którym urządzenia pomagają nam w codziennych czynnościach, na przykład dzięki naszemu telefonowi, który mamy zazwyczaj w kieszeni, możemy obsługiwać na odległość różne urządzenia.
Inteligentne domy to wizja przyszłości. W perspektywie być może będzie dotyczyć każdego z nas.
Był też szykowany z myślą o niepełnosprawnych. Niepełnosprawnych ruchowo ze względu na rozpoznawanie komend głosowych, jak i rozpoznawanie gestykulacji za pomocą zegarka smartwatch.
Dziś Światowy Dzień Społeczeństwa Informacyjnego, którym niewątpliwie jesteśmy. Polskie Towarzystwo Informatyczne i Uczelniany Wydział Elektrotechniki, Informatyki i Telekomunikacji pochyla się nad tematem funkcjonowania w scyfryzowanym świecie.
dziesięć tysięcy pięćset trzydzieści dwa czasopisma recenzowane z, ze stu trzydziestu czterech krajów.
Dziś nawet takie instytucje jak biblioteka łączą przestrzeń tradycyjną z cyfrową. Ta uniwersytecka ma zdigitalizowanych czterysta tysięcy dokumentów.
To jest siedem tysięcy czasopism tych najwyższych wydawców, to jest prawie czterdzieści tysięcy książek, to jest czterdzieści trzy tysiące norm, z których można korzystać elektronicznie.
Pytanie, co robić, gdy trudno jest nam odnaleźć się w zinformatyzowanym świecie i jak sobie radzić z cyfrowym wykluczeniem.
Tam, gdzie internet nie sięga, są realizowane specjalne programy, żeby dostarczyć internet. Są programy aktywizacyjne realizowane.
A gdy już rozprawimy się z własną cyfrową ignorancją, pozostaje tylko mieć nadzieję, że we współczesnej rzeczywistości nie czeka nas awaria prądu.